Dobra, następny filmik. E, to będę miał taki zapas, że będę mógł wrzucać przez ileś tam czasu z rzędu przez następne tam tygodnie. E, jesteśmy już tutaj na... Jeszcze, to jest jeszcze nadal Arizona, ale jesteśmy już na pustyni. Widzicie, widzicie sami, jakie takie... Jeszcze są takie krzaczory, ale już jest... E, temperatura się podniosła, jest trzydzieści trzy stopnie. I chociaż jak na Kalifornii jest trochę chmurek, tam nawet widzę gdzieś w oddali, że może chyba deszcz popadywać. I jedziemy, no takie, taki krajobraz inny, można powiedzieć, o tak, inny, niespotykany w Europie. I taka droga będzie, ja mam tu sto dziewięćdziesiąt trzy mile do piętnastki, czyli piętnastka tam idzie z north na south i do piętnastki mam sto dziewięćdziesiąt trzy mile, czyli tu jeszcze mam e, dojechać do Kalifornii. Tam wychodzi, że jak się wjedzie do Kalifornii ma o trzydzieści cztery mile, trzydzieści cztery mile, czyli jak się wjeżdża do Kalifornii, to później będę się tu powoli jechał, bo tam jest pięćdziesiąt pięć. E, na początku się wjeżdża, tam długi, du, du, dwa długie są podjazdy, więc przy tym turbie szału nie będzie. O, widzicie, tutaj po lewej stronie są takie wystające to, to kaktusy takie. Eee, jak tam się wjeżdżać będzie pod górę, to jest takie e, właśnie miejsce gdzieś, ja nie wiem, te kaktusy tak ro-, rosną miejscami, gdzieś mają odpowiedni mikroklimat, to rosną. Więc, e, tutaj oczywiście kamera lata strasznie, ale ten stojak nie jest, no to jest po prostu e, w Arizonie jest słaby asfalt i to wszystko. Nie wiem, chyba będę musiał zakupić jakiś porządny stojak, bo ten do szyby to strasznie drga, ale to przynajmniej widać, jak to naprawdę y, y, o, pokazuje rzeczywisty obraz. Jak to wszystko nie jedzie się tak idealnie po stole, więc jest, jest, jest tak. A temperatura rano jest no po prostu niezła. Ja bym się kawy napił, a no ale niestety trzeba jechać, nie trzeba się zatrzymywać, bo turbo jeszcze wychyla się powyżej jednej czwartej mi, więc jest na razie w miarę działa, więc e, trzeba jak najszybciej dojechać do Upland. Ale to, to jest dziwne, bo na przykład kam-, e, turbo tak no nie działa tak niby prawidłowo, ale na przykład jailbreak, czyli E, po polsku retarders, to chyba tak się nazywa. E, ja często zjeżdżam na tym, czyli włączam i zjeżdżam na biegu i na tym hamulcu, G-brake'u i e, w tych nowych trokach jest tak, że on też wyhamowuje turbo, czyli wychyla się ta skalka od turbo i ona jednak prawidłowo pracuje, więc, więc wszystko jest dobrze, że jest e, trochę chmur, bo ja to jeszcze jestem ubrany, bo z Kasią się przesiadłem przed Flagstaff, a Flagstaff jest e, dość wysoko, leży chyba tysiąc osiemset metrów nad poziomem morza, czyli tak dla, o, obrazowo przedstawiając na wysokości chyba Giewontu w Polsce. E, więc tam jest chłodno, tam było chyba siedemnaście czy szesnaście stopni Celsjusza było, więc ja się ubrałem e, w dresy, w ten, w polar założyłem, e, bo jednak takie skoki wcześniej w tym, jak to się nazywa, w Nowym Meksyku, jak jechałem, wczoraj było trzydzieści sześć Celsjusza, więc wiecie sami, piętnaście stopni, <laughs> szesnaście nieraz różnicy, więc no nieraz po dwadzieścia nieraz jest, więc no to po prostu człowiek wychodzi, zimno się okazuje, jak jest dwadzieścia stopni, że jest zimno. No wyszedłem na truck stop tankować i było dwadzieścia dwa stopnie, mnie było już zimno po tych trzydziestu sześciu. Więc e, teraz jest tak trochę zachmurzone i jest trzydzieści trzy stopnie. Ja to poznaję po tym, czy jest mocno ciepło, dotykam szyby. Jak ona jest ciepła, to znaczy, że już jest e, powyżej trzydziestu. Jak, jak jest czterdzieści pięć, to ona jest normalnie gorąca. Ale tutaj najwyższą temperaturę, którą kiedyś tam przeżyliśmy, jechaliśmy tam się ładować koło Calexico, to jest na granicy z Meksykiem, e, na ósemce. Tak to pomiędzy, no tak, to jest na ósemce. I tam była właśnie temperatura, była czterdzieści osiem Celsjusza, to jak jechaliśmy, to wentylator w ciężarówce nie przestawał się, nie wyłączał się, cały czas się kręcił. To jechaliśmy tak chyba pięćdziesiąt czy siedemdziesiąt mil w takiej temperaturze. Klimatyzacja chodziła non-stop, ale praktycznie i tak było gorąco. Ona nie jest już w stanie wtedy jakby nadążyć, schładzać. Jeżeli by się trochę wyłączyło, to ona by już nie dała, nie była w stanie schłodzić tego powietrza. Więc no takie tutaj są skoki. Tutaj na, na dole tak, na górze potrafi być też gorąco, tam trzydzieści siedem, osiem, ale tam czterdzieści pięć ja ee, nie pamiętam, że było aż tak gorąco. Może w słońcu, ale tu mówię o temperaturze w cieniu. Więc Więc je, jest różnica, prawda? No i wracając do tematu, no i ubrany jestem w dresy, więc e, przyjadę e, e, tutaj, przyja- wjadę do Kalifornii, przyjadę Agriculture check, czyli to jest takie, wjeżdża się do Kalifornii i oni za każdym razem sprawdzają e, papiery, co się wwozi. E, na niektóre produkty trzeba mieć permit, czyli pozwolenie na wwóz. wwóz. E, I ten, no i tam się chyba zmienię z Kasią i się przebiorę. A wracając do jeszcze do wózek, co można wwozić. Kiedyś mieliśmy taką sytuację, że wieźliśmy meble. Meble to były jakieś tam z przeprowadzki, jakieś tam meble się wiozło. No i wjeżdżamy tam na Kali- w Kalifornii, to jechaliśmy na Nord Kalifornię i no i wjeżdżamy tam do Kalifornii. No i tam z samego rana mówię, to ja mówię, no to tutaj dojedziemy, rachciach i będzie spokój. No i co się okazało? Kazali nam zjechać na pobocze, przyjść papiery i okazało się, że takie meble z przeprowadzki muszą mieć permit. Czyli musi być pozwolenie na wjazd z tego powodu, że w takich meblach mogą występować jakieś ćmy czy jakieś robaki tam, które nie są niepożądane w Kalifornii i yy, yy, no tam byłem spisany z tym wszystkim i przy dostarczeniu takiego ładunku yy, osoba, która odbiera to, musi zadzwonić jakby na ten port of entry i takiego oficer musi przyjechać, sprawdzić ten jakby to wszystko, prawda? Żeby nie wwozić niepożądanych materiałów. Ta, ta kula to jest, e, to jest jakieś takie planetarium, coś, coś takiego. To nie, to no nie jest to na pewno teleskop jakiś. Tu można się zatrzymać, jak ktoś jeździ tędy na wycieczkę i obejrzeć tam. A już znowu fajnie, trzydzieści pięć już jest. Będzie grzało zdrowo. I ja będę się... Zauważyliście pewno, że ja od odblokowanym trokiem jadę, to prawie wszystkich wyprzedzam tutaj. Mało kto ma teraz odblokowane troki. Trok jeszcze jest tak, że to niby pokazuje, że jadę siedemdziesiąt pięć.